Hej, witam Was ponownie w kolejnym vlogu. Jak możecie zauważyć, jestem przed sklepem, który uwielbiam. Jeśli śledzicie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że bardzo często tu przyjeżdżam, inspiruję się em, ozdobami wnętrz, kwiatami i mogłabym tu wydać fortunę. Od kilku dni we Włoszech wreszcie jest ciepło, więc naszła mnie ochota, by, by wreszcie kupić kwiaty, zasadzić, przesadzić i właśnie o tym i nie tylko będzie ten vlog. Zaczynamy. Zobaczcie, jakie fajne te saloniki. Tylko nie sądzę, że to są salony na zewnątrz, aczkolwiek może i tak. Bardzo fajne. A na, tak, to są do ogrodu, na zewnątrz bardzo fajne. I bardzo fajne są też te krzesła. Takie krzesełka chciałabym do mnie do salonu. Wydają mi się bardzo fajne, tylko że nie kosztują mało i wydaje mi się, że ta gąbka szybko się tutaj zgniecie i zniszczy. Także nie, nie mało, bo około dwieście euro jedno. Tutaj wjeżdżamy w świat storczyków. Film o storczykach ostatnio się pojawił, bo moje przepięknie znowu zaczęły kwitnąć. Także tutaj na tym oddziale nie kupujemy nic. Dzisiaj będziemy też e, czyścić moją strelicję. Jest taka duża jak tamta. Ten wazon mi się bardzo podoba. Piękny. Bardzo bym chciała taką hortensję. Już mam, ale chciałabym kolejną. I nie wiem, czy taką różową. Co myślicie? Bardzo ładna, taka duża. O, coś tego typu. Piękny ten kolor. Teraz dipladenię. Uwielbiam i wiecie, że co roku sadzę. To są kwiaty, które uwielbiają um, mocne słońce, dużo słońca. One wtedy przepięknie kwitną. Większość już wybrałam. Teraz szukam czegoś jeszcze na zewnątrz. Do jednego wazonu mam, ale piękna azalea. Ale niestety azalea nie jest e, łatwa w utrzymaniu. Już dwie kiedyś kupiłam i niestety mi padły, ale jest piękna, cudownie kwitnie. Jeśli macie rękę do kwiatów i znajdzie swoje miejsce, to to jest na pewno kwiat, który e, no, warto w domu, w ogrodzie mieć. Te perenne są, no, są super, mam już takiego. A zobaczcie też, jaka piękna róża. Róże też mi się podobają, nie wszystkie, rzadko która róża mi się podoba, przyznam szczerze. Ale jest jeden rodzaj, który przypomina bardziej peonię. I to jest coś takiego. To nie jest jeszcze ona. I zazwyczaj one też pięknie pachną.
No tutaj mogłabym wybrać naprawdę sporo kwiatów, ale niestety no nie mogę przesadzić. E, bardzo fajnie też kwitnie ten kwiat zawieszony gdzieś i miałabym gdzie nawet go zawiesić, ale nie chcę dzisiaj przesadzić. Powolutku, powolutku. Ten też fajnie wygląda. Surfinia. I to jest taki opadający na zewnątrz. Powiem Wam, że nie jest zły, ale mogłabym kupić taki opadający wazon i zasadzić go i byłby super. Jest też jeden kwiat, który... Jedna roślinka, którą bym bardzo chciała, ale niestety nie widzę jej. Kiedyś ją tutaj kupiłam. Niestety później na zimę jej nie schowałam i mi padła. Już jej więcej nie mogłam znaleźć. Zatrzymałam się tutaj też na oddziale, gdzie są zabawki dla psów, ale nie potrafię znaleźć takiej, gdzie nigdzie tutaj nie ma, żeby było, żeby było miejsce, gdzie włożyć kro-, ym, jedzenie. Wiecie, ta taka zabawka, gdzie ym, później oni się tym zajmują po prostu, jak nas nie ma. Wszystkie zabawki fajne, ale on już ma mnóstwo tego. Czyżby to było to? Tak. Snack, że tutaj co, smarujemy tym, ale to później upaćkamy całą chałupę. Jak to działa? Dzioko snack. A ja chciałam taką, że to... O, o, o. A, to też jest takie, że to wylizuje, ale mój jeszcze jest mały i nie je takiego mokrego jedzenia. Zobaczcie, jest tutaj taki kącik ofert i znalazłam. To jest piłka, do której wsypujemy suchą karmę. O, tak to działa. I pies się tutaj zajmuje. Super sprawa, właśnie o to mi chodziło. Jeszcze dodatkowo jest to w ofercie. A nie, to też można schować tutaj jakieś, widzicie, takie małe coś. To nam nie jest potrzebne. O, jeszcze jest taki. Nie wiem, który lepszy, bo się na tym nie znam. Piłka to chyba ciężko później wyciągnąć i później pies się chyba denerwuje z tego, nie? Bo to działa jako piłka, ale czy on to będzie potrafił wyciągnąć to, żeby on mi się później nie wściekał? Co lepsze? Zakupy zrobione. Teraz będziemy to pakować do auta. Oby tylko się nic nie wywróciło i nie pobrudziło. Przed chwilą był tu Koko. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać.
Ciao, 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 sit. Mama tornata. O tak, no, no godzinkę mnie nie było, no. No, piano, powolutku, powolutku, tak, tak, tak. Tak, byłam po kwiatuszki, byłam po kwiatuszki, tak, byłam po kwiatuszki. Dojechałam do domu, Koko już mnie przywitał, już się uspokoił, lecę się przebrać i idziemy sadzić kwiatki. Przebrałam się w wygodne ciuchy, nie patrzcie na moje blade nogi, pokaż twojego misia. Jest trochę inquietante, <laughs> zobaczcie, już oko wydrapane, ale lubię mojego misia, prawda? Mhm. Lecimy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Dobra, takie szybkie podsumowanie. E, mniej więcej to, co kupiłam, co bym chciała zasadzić. E, tam mam takie dwa duże wazony, które zaraz tutaj e, zasadzimy do nich właśnie dipladenię. I do tamtego, bo niestety w zeszłym roku nie udało mi się jej uratować. Zazwyczaj udaje mi się, ale w tym roku coś poszło nie tak, także tam zasadzimy jedną, tutaj pod spód drugą. Tutaj mam tą z zeszłego roku, e, ten kaktus musi polecieć gdzieś indziej, a e, tutaj widzicie, widzicie, dipladenia już z zeszłego roku się zbiera. To przesadzimy do innej doniczki, bo tu już korzenie są zbyt duże i ona się tutaj nie mieści. Tutaj damy jedną nową i będzie ładnie nam tutaj opadała. Tutaj, tak jak Wam mówiłam, mam moją peonię, już niestety przekwita. W tym roku zakwitły mi tylko trzy kwiatki. Tutaj miałam wcześniej frezję i teraz właśnie wszystko przekwitnie i ten wazon będzie pusty i jego przestawimy do ogrodu, żeby tutaj nam e, tak źle nie wyglądał.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Tutaj takie dość spore, puste wiaderko. Tutaj wsypiemy starą ziemię.
Well, I don't wanna
Później zmieszamy ją z nową ziemią, żeby jej po prostu nie wyrzucać. O, niestety.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Do tego damy sobie naszą hortensję.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
I pierwszy kwiatek jest gotowy.
But I don't wanna jinx it, baby.
Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Skończyłam na teraz. Jest bardzo gorąco. Włączę odkurzacz, żeby mi podkurzał w domu. Jak tylko wszystko wyschnie, to wyjdziemy sobie z Koko. Jeszcze go tylko przeczeszę. Odkurzacz myje podłogę, a my idziemy się wyczesać, bo zobaczcie, jakie mam kudły. Jakie mam kudełki. Na słońcu się zmęczyłem, co?
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like
Za oknem naprawdę cieplutko, gorąco, więc zrobimy coś szybkiego. Ulubiony makaron w okresie letnim, czyli świeży jajeczny makaron, mozzarella, do tego świeże pomidorki, łatwe, szybkie i naprawdę pyszne. Wrzucamy do gotującej się wody makaron, kroimy w kosteczkę mozzarellę, kroimy pomidorki, jeśli macie świeżą bazylię albo rukolę, to wyjdzie pychotka. Na koniec dla Koko zdecydowałam się na taką zabawkę. Zapomniałam Wam ją wcześniej pokazać, czekajcie. Um, nie mam takiej suchej karmy dużej, ale możemy spróbować i dać mu na przykład Tarallo. I zobaczymy, czy zje. O, jeden i drugi. Koko! Podoba Ci się zabawka nowa? Chodź, zobaczymy. Koko? Tutaj. No, pokaż. Podoba Ci się, czy nie? <laughs> Podoba mu się. No, pokaż. <laughs> Jak mamuśka tutaj na ciebie patrzy, to ci się nie chce bawić. Coś zmęczony jesteś, bo za ciepło jest. Zobaczmy. Polecisz po piłkę? Makaron gotowy. Teraz e, dobrze by troszeczkę ostygł. No, szkoda, że nie mam tutaj ani rukoli, ani bazylii. Anastazja bardzo lubi ten makaron. Prawda, Tusia?
Anche la rucola ci sta dentro, eh.
Mm, niestety nie wzięłam, nie kupiłam rukoli, ale będzie bez. A dziś wieczorem jemy na zewnątrz. Ok? Zjemy sobie na tarasie kolację. Smacznego! Jeszcze przed kąpielą e, czeka mnie prasowanie, zapomniałam, bo zaczynam wyciągać wszystkie letnie sukienki. Tam jeszcze się pranie suszy, ostatnia pralka. Tutaj już mam niektóre rzeczy wyprasowane. Nie patrzcie, jaki tu jest bajzel. I mam bardzo dużo rzeczy do sprzedania, bo jak wiecie, ja jestem też na Vinted. Em, tu mam takie niektóre rzeczy vintage od mojej teściowej z lnu, z bawełny, bardzo wysokiej jakości rzeczy, więc będę sprzedawała. E, to jest też sukienka z Dacia, także jeśli Was to interesuje, bo tam czasami pytacie, jak ja się nazywam na Vinted, to zapraszam. Sprze- będę sprzedawała też tą sukienkę z jedwabiu. Tu mam też takie sukienki, których już nie używam. E, taka cekinowa, bardzo ładna. Em, więc zaraz będę to mierzyć, robić zdjęcia na Vinted. E, tu mam taką czarną, gdyby komuś odpowiadała, i bardzo ładna, taka klasyczna sukienka wpadająca w róż. Także zaraz będę mierzyć, zdjęcia będę robić i będziemy to sprzedawać. Jakby Was interesowało, to zaglądnijcie. Na kolację natomiast będą warzywa. Mamy tutaj grillowane cukinie, które uwielbiamy z chlebem. Mamy tutaj takie ala lecho, paprykę z pomidorami, cebulą bez kiełbasy, nie ma tutaj mięsa. Ogórek dla mojego syna, bo uwielbia, Alici uwielbia z pistacjami mój mąż. I zrobimy sobie też jajka od mojej teściowej, więc takie bardzo zdrowe. I dzisiaj e, jeszcze nie pokazywałam tego, nie nagrywałam, to jest sałata z mojego ogródka, więc też e, Zdrowo i warzywnie. Jest taki piękny wieczór, że postanowiliśmy zjeść na zewnątrz. Zaraz się zacznie zachód słońca. Zobaczcie, zrobił się piękny wieczór. Anastazja już tutaj e, troszeczkę przygotowała stół. Jeszcze brakuje wody i innych rzeczy. Em, pięknie też e, się prezentują tam te moje kwiaty. One później będą opadały. Też to będzie wyglądało bardzo fajnie. I dzisiaj będziemy jeść na zewnątrz.
Head under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Wreszcie udało mi się wykąpać. Cały dzień, jak mówię, idę się wykąpać, idę się wykąpać, a później robię milion rzeczy i na koniec wykąpałam się dopiero po kolacji. E, czas na relaks, szybka wieczorna pielęgnacja. E, zaczynam zawsze pod prysznicem od oczywiście demakijażu, w szczególności kiedy nawet nie mam tego makijażu, ale używam dużo filtru. Ostatnio testuję ten od BasicLab. Jest to kojący żel oczyszczający do skóry naczynkowej i wrażliwej. Mamy tutaj dwa procent betainy, naryngeniny, ektoiny i powiem Wam, że świetnie mi się go używa, plus za tą pipetkę. Bardzo dobrze radzi sobie właśnie z demakijażem, z pozbyciem się właśnie wszelkich jakichś nieczystości z naszej skóry. Ma bardzo fajną konsystencję, nie piecze w oczy i w ogóle ładny zapach. Oczywiście kolejny krok przy pielęgnacji rannej, wieczornej to u mnie woda termalna, albo yy, musi to być tonik, albo są to hydrolaty. Spryskujemy obficie, nie będę teraz pokazywać, że spryskuję też dekolt, ale tak robię. Później oczywiście sięgam po serum i w pielęgnacji i rannej, i właśnie dzisiaj też w wieczornej powiem Wam o serum, które e, ostatnio odkryłam i które stosuje się super. Jest to właśnie serum ujędrniające e, z czystymi peptydami miedziowymi. Bardzo się ostatnio polubiłam z tym serum, bardzo często po niego sięgam i chętnie po niego sięgam. Dzięki temu właśnie, że on się szybko wchłania. Polecam osobom, które mają taką skórę wiotką, z widocznymi już oznakami starzenia, ze zmarszczkami mimetycznymi, bo właśnie dzięki swoim składnikom poprawia widocznie elastyczność skóry, staje się ona bardziej sprężysta, napięta. Po stosowaniu tego serum możecie naprawdę zauważyć, że Wasza skóra będzie nawilżona, bardziej napięta. Stosuję też pod makijaż świetny, nic się nie roluje, bardzo szybko się wchłania, naprawdę super. Ma taki bardzo ciekawy kolor, który wpada w taki błękit z fioletem, można powiedzieć. Serum, które możemy stosować codziennie, co jest duży plus i widać efekty po dłuższym stosowaniu. Możemy stosować zarówno rano, jak i wieczorem pod krem. Nakładam na twarz taką niedużą ilość, kilka kropelek i tak często też wklepuję. I dzisiaj jeszcze dostałam w oko od mojego syna, kiedy się bawiliśmy i mam nadzieję, że mi siniak nie wyjdzie.
Ja tu nagrywam, otwarte okno i włączył się u kogoś alarm. No, wreszcie wyłączyli. Serum stosuję od kilku tygodni i widzę już efekty na twarzy. Skóra jest bardziej taka napięta, wypełniona. Plus za to, że też fajnie się go stosuje na dzień, on się nie roluje. Za to, że nie musimy tutaj kontrolować tych składników, bo nic nam się nie dzieje, bo możemy go stosować zarówno rano i wieczorem i codziennie. Więc jeśli nie chcecie mieć milion kosmetyków, tysiąc kremów, serum, to to może być właśnie dla Was, ze względu na to, że tutaj możecie wybrać sobie jedno serum i możecie go stosować sobie, póki Wam się nie skończy, rano i wieczorem. Na koniec zamykam pielęgnację i tutaj ostatnio dostałam e, próbkę Annayaki Ultra Time. Bardzo fajnie mi się używa tego kremu e, na noc, także nie wiem, czy e, nie zakupię w pełnym e, formacie. Albo sięgam też, bardzo lubię, uwielbiam D'Alchemy. Kto mnie śledzi od dłuższego czasu, ten wie, że e, uwielbiam ich krem pod oczy. E, jeśli chodzi o kremy takie bardzo bogate i gęste, bo jeśli nie, to też bardzo lubię ten od BasicLab, ale on ma taką konsystencję żelową, lekką, szybko się wchłania. Ten też bardzo szybko się wchłania, ale używam go bardziej już jako takiej maski na noc, bo nakładam go większą ilość pod oczy i pozostawiam właśnie do, żeby się wchłonął. Uwielbiam zapachy tych kremów od D'Alchemy. Bardzo fajny też packaging, bardzo często o tym mówię. Zapomniałam dodać, że pod prysznicem bardzo często się szczotkuje. Masuję sobie po prostu skórę albo przed prysznicem, albo zaraz po. Szczotkuję całe ciało, później spłukuję taki fajny scrub pobudzenie. Dzisiaj zamkniemy sobie pielęgnację tym Broad Spectrum Remedy i jest to też D'Alchemy. Bardzo fajny też krem, wiele razy Wam o nim mówiłam, on ma też długą listę niesamowitych składników. To są w ogóle kremy, które mają bardzo ciekawe składy, przepiękny zapach, bo tutaj mamy też hydrolaty, no bomba, uwielbiam. I to jest taka moja pielęgnacja wieczorna coccola, taka pielęgnacja, która powoduje, że koi mi zmysły, potrafię się zrelaksować przy takiej pielęgnacji, masuję sobie te kremy, skóra po takim prysznicu dłuższym jest odprężona, fajnie wchłania te wszystkie składniki aktywne i jestem gotowa, by wreszcie odpocząć, bo dzisiejszy dzień był bardzo wymagający. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.